Vlogmas dzień trzeci. Hej! Wczoraj zapomniałam się z wami pożegnać, bo w sumie dzień był taki strasznie pełen zamieszań i w zasadzie wieczór był trochę taki słaby. <laughs> Um, no ale dzisiaj się z wami witam. Właśnie dodałam przed chwilą vlogmasa z dnia pierwszego. Wiem, że jestem spóźniona, ale to wszystko jest wina internetu, ponieważ ten pierwszy vlogmas dodawał się około sześciu godzin, więc no naprawdę prędkość zawrotna i wydaje mi się, że niestety chyba będę musiała zacząć łączyć te vlogmasy, zrobić dwa dni w jednym vlogmasie, czy jakoś tak, ponieważ inaczej nie wyrobię się z dodawaniem filmów i to nawet nie chodzi o edycję, tylko po prostu o samo dodawanie, ponieważ jak już mówiłam, ta prędkość internetu jest tutaj zawrotna. <laughs> Właśnie już jestem po śniadaniu, jest godzina jedenasta albo dwunasta. Dzisiaj rano trochę popracowałam na internecie i e, jako że pogoda jest prześliczna, zaraz właśnie wychodzę na dwór. Mam w zamiarze nagrać jakiś taki filmik ogólno o tej wyspie, ale zobaczymy, jak to mi się uda, ponieważ nigdy jeszcze nie robiłam tego typu filmików. No więc e, tak, e, żeby tradycji stało się zadość, pokażę wam mój dzisiejszy outfit. Więc jeśli się nie przebiorę, e, dzisiaj bluzeczka z, z pierwszego vlogmasa chyba i białe, luźne spodnie. Mam nadzieję, że nie będzie mi widać bielizny. I taki strój na luzie, taki wakacyjny. Założę sobie jeszcze jakieś klapki albo japonki. No i oczywiście druga tradycja, czyli pokazywanie pogody. Jak już mówiłam, dzisiaj jest bardzo, bardzo ładnie, słonecznie, chociaż na, sob- na sobotę także zapowiadali deszcz, no ale na szczęście te prognozy się nie sprawdziły i jest naprawdę cieplutko. Hej, właśnie jestem w małym parku koło naszego hotelu. E, To jest właśnie ten budynek, który zawsze widzicie rano. I chciałabym nagrać jakiś krótki film, tutaj rozłożyć swój stojak na kamerę i swoją kamerę i coś powiedzieć, a się tak stresuję. <laughs> Jestem taki wstydzioch straszny i w sumie już nawet oswoiłam się z mówieniem do ręki teraz yy, i do swojej kamery, tak jak teraz ją trzymam wśród ludzi, a jeszcze się boję mówić tak, wiecie, tak, tak jakoś tak bardziej oficjalnie. No ale zobaczymy, może zaraz się przełamię. Tu jest mój equipment. Um, a tu wszystko w torbie jeszcze. <gasps> Miga mi czerwona bateria. O no, ja to zawsze przygotowałam. Więc ogólnie genialnie się przygotowałam. Pierwszego dnia stało się to samo i teraz drugiego. Zawsze zapominam w nocy naładować baterię. Great. Vlogmas życia. Jednak się przekonałam i robię to. <laughs> Świat należy do odważnych.
Hej, to znowu ja. Już jesteśmy po jacuzzi. Ja właśnie idę na pomoc temu kotu. Mam tu całą e, siatkę rzeczy dla niego. E, mam nadzieję, że tam będzie. Właśnie nawet nie wiem, czy on tam będzie, ale spróbuję tam przyjść i, i zobaczyć, czy jest i mu może jakoś pomóc. E, cały czas jeszcze próbuję ogarnąć jakiś transport. E, trochę są małe te szanse, ale może akurat trzeba próbować. Właśnie idę pomóc temu bezdomnemu kotu. Nawet nie wiem, czy on tam dalej będzie. Ale to jest cała siatka rzeczy dla niego. Mam nadzieję, że chociaż w takim stopniu będę mogła mu pomóc. Niestety tego kotka już dzisiaj tam nie było. Zobaczymy, może będzie wieczorem. Próbowałam go wołać, ale, ale się nie zjawiał, więc teraz przyszłam parę kroków wyżej, a będę kręciła timelapse z zachodu słońca. Tu raczej nie będzie widać zachodu słońca, no ale tak ogólnie zmieniającego się światła. I zobaczymy. Później zejdę na dół, jeśli go dalej nie będzie, to po prostu zostawię mu kilka rzeczy i, i zobaczymy. Gdy ja właśnie zabieram się za nagrywanie filmu, co się pokazuje? Oczywiście, słaba bateria. <laughs> Więc jakiś pech bateriowy mnie nie opuszcza. Pech, albo po prostu <laughs> zapominalstwo ich ładowanie na noc. Właśnie chciałam nagrać ładny timelapse. No i ciekawe, ile to jeszcze potrzyma. Sorry?
Why does she make sure to be so immature about these things?
Yeah. <laughs> Yeah.
I don't want you to change around it.
I can hear it.
In some time, this love will end and all will be forgotten.
Not a very great sunset tonight, eh?
No.
Then yes, someday we will laugh about it.
Yeah, it's very beautiful island. Oh, la, la. Make many, many pictures.
And you say
<laughs>
<laughs> Yeah, have a nice holiday, yeah?
it's alright, and I
Okay,
Bye-bye.
know that it's a lie.
bye.
From the black in your eyes.
Właśnie próbowałam nagrać zachód słońca właśnie tym aparatem, ale coś też słabo wychodzi. Słońce jest za, za tą górą i nic nie widać w zasadzie. Gdy to nagrywałam, przyłączył się do mnie jakiś miły starszy pan, który był z Niemiec, który po prostu chciał sobie pogawędzić i również fotografem, i to jest w sumie fajne, jak tak ludzie są tacy otwarci, towarzyscy. E, tu przed chwilą jeszcze jeden pan coś zagadywał i ogólnie taka fajna, pozytywna atmosfera tu panuje.
Have to do this on your own.
Like there's no one that cares about you. You don't have to act like you're alone. Like the walls are closing in around you. You don't have to pretend no one knows. Like there's
Skończyłam już swoje filmowanie i robienie zdjęć i wszystkiego innego. A teraz idę z powrotem do tego kotka, zrobię mu to mieszkanko. A zobaczymy, może akurat tam będzie. Mam nadzieję, że tak. Trzymajcie kciuki. Um, no i do zobaczenia już za chwilę. Czego kotka dalej tutaj nie ma? Chociaż kilka dni temu sprawdzałam i jeszcze był. Um, zrobiłam tutaj takie małe łóżeczko. A tu jest taka, taka miseczka i włożyłam do środka kocyk. Um, <laughs> wiem, że to może niedużo, ale przynajmniej będzie może się czuła lepiej, że zrobiłam coś, cokolwiek, żeby, żeby mu pomóc. Będę jeszcze chodzić i sprawdzać i może, może będzie jutro, może pojutrze, może o innej porze dnia. Zobaczymy. Hej, ja właśnie wróciłam do hotelu. Co to tak ciemno? A do hotelu po moich e, robieniu zdjęć i opiekowaniu się kotami. E, trochę popracowałam na laptopie i teraz znowu idę w dół, bo, bo, bo podobno jest tutaj pokaz e, języka gwizdanego. Więc e, chciałam się wybrać, zobaczymy, czy to jest coś <laughs> warte e, zobaczenia, ale na pewno będzie ciekawy, ponieważ e, język gwizdany jest to taki typowy język tego regionu. Jest to jedyne miejsce na świecie, w którym wciąż się takim językiem posługują i nawet uczą go w szkołach, więc, e, więc zobaczymy, jestem bardzo ciekawa. Nigdy nie słyszałam o języku gwizdanym, więc e, pewnie coś tam nagram i, i zobaczymy, jak to będzie.
I'm going to start whistling good night and welcome to the Hotel Torre del Conde.
Se puede decir cualquier No.
Sí, sí, que sí, sí, mira, si quieres di silbo, tráeme una cerveza.
Sí, claro, de verdad.
¿Se entiende, no? Di lo otro, lo del vino, ¿eh?
Repito. Voy a, traer- voy a decir, tráeme una botella de, tráeme una botella de vino.
A pedir otra cosa.
Can you hear the difference?
No. <laughs> Why I don't know. <laughs> Okay.
Y que te sueño que te quiero tanto, que hace rato con mi corazón, latiendo por ti, latiendo por ti, la que yo vuelvo te escribir. Que te sueño que te quiero tanto, que hace rato con mi corazón, latiendo por ti, latiendo por ti. Y me gusta porque eres fuera, fuera, a tu manera, es complicado, en una bici que te lleva a todos lados.
Świąteczne palmy. <laughs> Ciekawie. Właśnie wyszliśmy na mały, małą kolację. Trochę pizzy, trochę wina. Natrafiliśmy na przypadkową imprezę. A teraz idziemy zobaczyć Teneryfę, światło Teneryfy w nocy. I, i się trochę przejść. I zaraz wracamy do hotelu. Więc do zobaczenia za chwilę.
Counting all different ideas, drifting away. The past and present, they don't matter now, the future's sorted out.
Więc to jest właśnie Teneryfa nocą. Niewiele widać, ale to są te świateł-, światełka tam daleko. A tutaj a jest morze, które nam przepięknie szumi. Hmm. Właśnie słyszę szum morza. W oddali widzę Teneryfę. Jest to tak magicznie i cudownie, że życie chyba polega na docenianiu takich drobnych chwil, które składają się na pełną całość. I, i to jest właśnie taka chwila. I w sumie zaraz już wracamy do domu, pójść spać, bo już jest dosyć późno. A tymczasem żegnam się z wami. Dziękuję za wspólny trzeci vlogmas i do zobaczenia już jutro. Bye!